No a jak ją potem szybko wysuszyć?
Siema widzowie, gramy w Bed Wars. To znaczy tak naprawdę to się nazywa nazwa Blockman Go, a my gramy w Bed Wars. No gramy w Blockman Go, ale w gierkę Bed Wars. To jest Minecraft połączony z Robloxem. Dobrze, no i co tu mamy? Wiem co mamy, tylko może mapę zmienili. Słuchajcie, tak. Nie wiem. Co to jest? Dobra, dzisiaj będziemy grali w Bed Wars. To znaczy grę, która jest... Tak, to ja przetłumaczę i w muzyce będzie ten film i w przetłumaczeniem. Ale dobra. Słuchajcie widzowie, musimy najpierw po tej grze musimy pójść do... No, nie wiemy jaką drużyną będziemy. Będziemy czerwoni. Tu już piszę red. Tak, no to będziemy... I dziękuję wam za dużo subów. W ogóle nie wiem ile te suby daliście. Ja nie wiem skąd. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. 118 subów. Wiecie jaka to liczba? To jest duża liczba. Dobra, najpierw sobie kupimy wełnę. Później sobie kupimy mieczyk żelazny. Żelazny, tak. A oni mogą Ej, kto mi ukradł żelazo? Dobra, mieczyk mamy. Dobrze, możemy sobie kupić zbrojkę. Dobra, klata. Klata jest kupiona. O kurde, zieloni idą. O kurde.
Szału nie ma, ale wiesz, lepszy rydz niż nic, nie?
Trrr, ty, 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 ty.
Ta starsza na mnie bardziej pali, ale...
O kurde, wyszedł z gry. No ja aż chciałem go pokonać. Czy wyszedł z gry? Nie! Kurde! Ja nie mogę, już prawie było blisko, no. Ja. Uff, muszę odpocząć. Dobra, miecz.
Nie tak jak ja, jak to było Oj, te małolatki teraz są.
Złoto. Dobra, jabłko sobie zjem. I budujemy się.
Na co trzeba patrzeć?
Na szczegóły. Na szczegóły. Na to, na tamto.
Usłyszałem. Coś chyba...
Na tamto.
Na piękne obrazy, na piękne budynki.
Zmieniłyście temat jakoś szybko.
Dobra, idziemy.
Barcelona!
A ty, Wuniu, pamiętaj, że zawsze człowiek
Dobra. Nie chciałem sobie zrobić krzywdy, wiecie, o co chodzi. Kurde, jak to nie o, już nie zabrakło mi budulca. Kurde, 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 kurde. No nie jestem aż taki noob. Ale dobra. No, tak.
To byłem nago, jak się siedziałem.
Jest!
Kwiaty to zjeść.
Nie, no nie, no kurde. No ta gra już mnie wnerwia. Słuchajcie, ja się tak staram, no. Ach, już byłem blisko, no. Już myślę, że to żółty, nie zielony jest. No ale kolory inne to też wrogi. To muszę sobie kupić mieczyk. Więc muszę sobie blok wełny.
Nie no, ja uważam, że
Czekaj, jak chcecie więcej filmików, to piszcie w komentarzach.
Jestem niczym wtedy
Albo nie musicie pisać, będę po prostu nagrywał. Może inne gierki będą z Bedwarsa.
będąc mężczyzną i bratem, jej brat jest szalony, rozrywkowy i on zawsze śpiewa. On kocha disco polo.
Albo nie będzie Bedwarsa, może będzie coś innego. To wszystko, co będziecie chcieli. Spokojnie, mam dużo gierek. Mam gierek jak Ram Cheaty, mam gierki jak... Ale Ram Cheaty to jest z Blockmanego. To wszystko z Blockmanego, spokojnie. O kurde, no to pięknie. Ktoś zniszczy nam...
Poszliśmy z Patrykiem po szkole na drineczka.
No czemu ja...
No i pierwszy raz po nas przyjechać.
Dobra. Dobra, speedrun, nie? Odpala się chyba speedrun. O kurde.
Nic.
Kurde, no. Widzowie, no. Się tego nie chcę już robić. Dobra, ostatnia runda. I może kończymy odcinek.
Też tutaj jest Ewelinką.
Dobra.
No dobra, no to...
Ja będę... No, nie zobaczyłem, kim ja jestem. O, ale mamy. O, dobra, mamy ten.
Wiedziałam, że on się zgodzi.
A teraz mamy trudno, bo nie mamy tego
Dla mężczyzny, no zresztą może Patryczek też się
budulca innego, wiecie, o co chodzi. Dobra, jak zawsze kupujemy ten. Nie musimy iść i klikać sobie tu.
Ja oczywiście, no nie mogłoby być inaczej.
O, ale możemy tutaj kliknąć i mamy, o.
No ja się bardzo cieszę, że mój brat jest szczęśliwy, że będzie mógł sobie układać życie i mam nadzieję, że obydwoje w końcu staną przed ołtarzem, nie wiadomo kogo.
No, tą panią głowkę ja. A tutaj mamy ulepszenia, ale my nie mamy diamentów. Emeraldy to się ma diamentową zbrojkę. No ale ze mnie gapa. Gapa. Napiszcie w komentarzu noob fabułem.
No, pokaż, że ta plama schodzi, nie gadaj tylko.
Noob fabułem i Foxy. Dlatego, że wy nie umiemy grać. Fabułem to kiedyś też nie umiał grać. Ale dobra.
Co, kąpiesz się? Hej, weź skakuj do tego, wykąp się.
Fabułem jest to samo co ja prawie. Dobry, drewniany mieczek, no ale... O, ja nie mogę, ktoś na niewidce, no. Normalnie, ale nie kurza. Co za...
Nie, dobra, jeszcze ostatnia runda. Ale mnie to zaczyna wkurzać. Ale nie, ja to muszę odinstalować. Chyba. Bo nie będzie odcinka. No ale ja muszę wam nagrywać odcinki, no ale coś mnie zaczyna wkurzać. Wiecie, jak to wnerwia. Ciągle ginę. Ciągle przegrywam. Ja w ogóle potrzebuję w inną grę grać, bo to jest wkurzające. Innego Bedwarsa chcę. Ej, albo nie będę nagrywał Blockmana, będę grał ze sklep Playa. No ale to marnuje mi gigabajty.
Także ją przepytałem, ona mnie przepytała.
No to nie wiem, jakoś tak zrobię, no.
Wykład w ogóle. Mimo tego, że
No ale dobra, idziemy. <clears throat> Ale mam jakąś chrypę. Wow, mam 20 złota tu. Dostałem. Wow. No to sobie kupujemy całą zbroję i może jeszcze mieczek, jak mi starczy. Bo chyba, no 12 golda to cały set. Dobra. No ile jeszcze mam czekać? Czekaj, ile? Jeszcze dwa gracze i będziemy zaczynamy grę. Dobra, jest. Dobra, kupujemy całą zbroję. Wystarczyło. Dobra, tu.
I widzisz, to jest to, co mi się podoba. Tego w Polsce u nas nigdy nie będzie.
Dobra.
Tej swobody. Tak. Być może to ludzie mają tu po prostu inny komfort
Dobra. Jeszcze złoto, jeszcze jedno złoto.
życia się, co będzie za rok.
Dobra, mamy.
Życie ucieka szybko. Ta, ty, Ewunia. To jest jedno, żebym Ja już taka się
Dobra, nie muszę obudywać łóżka. Będziecie chcieli posłuchać muzyki Hagiego Hagiego, to ja włączę właśnie to.
Do you speak English?
Oh no, sorry.
No, to dobra. Ja to water, shampoo. Tak, pani wiesz. Ale ma mocno chuda i tyle.
Dobra. Dobra, zginiemy.
No, ale ona w ogóle taka przebojowa jest, widać.
Widać, widać.
No i ty też musisz taka być.
Ale ja jestem.
Tak,
Dobra.
Ja jestem.
Albo inną muzykę włączę po prostu. Nie wiem, jaka będzie muzyka.
Ale jak ktoś mnie zdenerwuje, to
A to nie jak zdenerwuje, to musisz cały czas iść przez życie przebojem.
Dobra. Dobra.
No ja jestem nią zafascynowana. I nie umniejszam no bo on zawsze trafiał.
Nie mam bloków.
Ten
Idę do swojej bazy, bo mam emeraldy. Patrzcie, mam emeraldy.
Dominowała, miałam włosy
Nie wiem, czy ja w ogóle puszczę ten film.
identyczne miałam włosy. Długość jak ty, kolor, tylko Miałam potężne fale.
A teraz ciężko by było
Dobra, sobie może kupimy potkę na szybkość. Potkę na skok. To będą te. A te zielone, to jest niewidzialność, ta zielona potka. Ona kosztuje 2 emeraldy. I tak, no dobra, to co ja miałem kupić?
Nasza wizyta u fryzjera chyba kończy się fiaskiem.
Do udanych nie będzie.
A, najpierw blok wełny? Dobra, to idziemy dalej.
Moją zmorą, kiedy
Oj, na mało zostało do filmu.
się naszukałam znalazłam, ale ma taką żonę zazdrosną. Ja już się podlizuję do niej, że szefowa, szefowa, mówię, my z boss, my z boss i jej pieniądze daję. To, no to już ją trochę jest ta baba no, troszkę już lepiej, ale
Co, nie zabrało mi HP? O kurde, czy to jest Amon BG? Nie gadaj, pokonałem go! Co jest?
Chodzić bez makijażu, nie ma
Ty nie mów, młodość się zawsze obroni.
To jest sławny youtuber prawie, nie? Ja go pokonałem.
Tak, mężczyźni
Co? Ale on się powinien zdziwić.
Niedawno się zaczęłam
Ja muszę zjeść koksa.
Ładnie zrobiła, nie? No ja mam ładny swój.
Kurde, teraz to nie mogę nagrać. Wow, jeszcze mi nie dostałem obrażenia. Dobra, na razie cześć.